Siema. Zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Spider-Man Remaster.
Hej, Peter.
Cześć, Miles. W porządku?
Czemu pytasz?
No tak, nie zajęliśmy się jeszcze pajęczym zmysłem. Dorzućmy to do następnej lekcji.
A, jasne. Nie, nic mi nie jest. Jestem w szpitalu.
Jesteś w szpitalu? Jak to? Co się stało? Czy ktoś cię...
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Właściwie to tak jakby skoczyłem z mostu.
Co takiego?
Skoczyłem z mostu w Queens.
Naprawdę nam zaczęła się
Pomocy! Wyciągnijcie nas stąd!
ta główna misja. A, to czterech mafiozów.
Donowie Magii.
Kogo tu mamy? Robal. W samą porę na program.
Program?
Dzień dobry, Nowy Jorku. Witamy w dzisiejszym programie. W zmianie warty.
Wszystko na żywo tutaj jest. No dobra, czyli zalewamy ich.
Pamiętacie, kiedy honor i lojalność coś znaczyły?
Czy to cement?
Kiedy Magia budziła strach i szacunek? Dzisiaj stare, dobre czasy wracają.
Pomocy! Pomocy!
Chętnie bym dołączył do zabawy. Spokojnie. Zobaczymy się już niedługo.
Czemu my na razie czekamy i słuchamy to, co on ma do powiedzenia, zamiast ich ratować?
Odciągnąć gościa sterującego betoniarką, zanim zaleje Donów. Zatrzymana! Na razie. Wystarczy trzymać ich z daleka. Muszę odciągnąć go od betoniarki.
A, dobra. Rozumiem. A nie mamy żadnych gadżetów. Czyli standardowo. Walka, tylko w dodatku byliśmy pod sam... Ej, zbagowaliśmy się. Dobra, wyszliśmy. Musimy cię odciągnąć.
Gdyby mogli się odczepić.
I elektryczną. Dobra, podleczymy się dość dużo. No, do setki. Nikt tam jeszcze przy betoniarce nie kombinuje? Nikt.
Nie mogę ich tu znowu dopuścić.
Ja myślałem, że ty jesteś z kamerą. No i pięknie. Może tak?
Przypominamy, że mieliśmy jeden punkt HP, a teraz mamy fulla.
Poziom energii jest niski. Niech tak zostanie.
Odejdź od tego.
Bezpieczni. Na razie.
I oni też atakowali
Nie, betoniarka znowu działa.
nas i wtedy nie było tak przyjemnie. Oczywiście mówię o mafii. Dobra. Znowu mamy mało punktów zdrowia. I dlaczego nam te drony? Te drony tak by nam pomogły. Dobra, unik trzeba.
Donowie muszą jeszcze wytrzymać.
Dobra, udało się. Możemy tym rzucić? Możemy.
Donowie zginą, jeśli nie wyłączę betoniarki.
O, jest problem teraz. Ale tu się dużo akcji dzieje.
Wiecie co?
Udało nam się?
Byłoby łatwiej, gdybyście po prostu odłożyli te tarcze.
Udało nam się. Nie jesteście aż tacy trudni dla nas już. Ty właśnie, a nikogo nie ma przy betoniarce. A jak jest, to szybko znika. I to chyba tak najłatwiej, żeby ich podrzucić. Bo wtedy oni nie mają szans nic do robienia.
Mogę na nie mówić kopacze? To się chyba przyjmie.
A, w sumie już koniec.
Wszyscy jarają się tarczami, ale tak naprawdę...
Nie, jednak nie.
Ach, nie no, są super. Kolejny kopacz. Ciekawe, czy mają tam uchwyty na napoje.
Czemu? Do tego, chodź tutaj.
Kopacze?
Ja nie chcę go w ogóle trafić.
Nie wiem, stary, sam wymyśl lepszą nazwę. Tak myślałem.
Dobra, damy tutaj radę szybko. A ty sam tam wpadasz. No to dobrze. Kurczę, chciałem złapać, ale złapałem złe miejsce. Dobra. Może coś w tym stylu zrobimy?
Zalało ich już do pasa. Muszę się sprężać.
Już powinien być koniec.
Dość długa walka, nie padliśmy. Aha, no dobra, tak też można. A i w sumie moglibyśmy tutaj... Zasadzkę też... A, dobra. Możemy go zaatakować. Kurczę, kolejni wychodzą. Już miałem nadzieję, że ostatni.
Nie, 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 zwarcie! Betoniarki nie da się wyłączyć!
Będzie trzeba strzelać do niej.
Zrobione. Mogę dodać cementoodporna do listy cech mojej sieci.
A nie mogliśmy tak od razu zrobić?
Ej, może ktoś by nam pomógł na dole!
Zachowajcie spokój, wyciągniemy was stamtąd. Policja zaopiekuje się donami. Teraz pan wysoki, mroczny i płaskogłowy.
Czy teraz góra? To był twój ten wielki finał? No.
Świetnie, Robalu.
Cały w zbroi.
Spaprałeś mój wielki dzień, ale przeżyjemy. Występy na żywo. Jak? Projekt Olympus w akcji. Skończyłem go, gdy zabawiałeś się z Donami.
Więc to w tym chodzi się w Paryżu w tym sezonie. Sorry, ale stalowo-szary to nie twój kolor.
Staram się tchnąć nowe życie w mafię. To wymaga dalekowzroczności. Teraz będę tu dłużej.
Twoje nowe części zostaną tu dłużej, a ty? Oszalałeś.
Nie. Po prostu nauczyłem się tego i owego o PR-ze. To miasto nie traktuje już Magii poważnie. Nie szanuje nas. Ale gdy zobaczy, jak cię przepołowiłem, wtedy wszystko się zmieni. Czas wrócić do dni świetności.
Czyli walka. A, jeszcze masz kolegów, no bo sam nie dał rady byś. No dobra, no to zaczynamy zabawę. I wszystkie gadżety mamy. Dobra. Na razie sobie bez gadżetów zaczniemy. O kurczę. Ciebie też można tak? Można na spokojnie.
Ugh, aleś ty twardogłowy!
Dobra. I ucieczka, tak jak zawsze. A, nie dolatuje. Kurczę. Dobra, mamy to.
I unik, żeby na spokojnie to zrobić. Masz kolejny przydupasu przy sobie, to może wypuścimy jednego drona.
A może tak zrobić w Warsie? Walnąłem nie jeden łeb, ale twój jest jak z kamienia.
Na dwójce jeszcze możemy. Dobra, teraz. Więcej was?
Nauczę cię szacunku do lepszych od siebie.
Nie potrzebuję korepetycji. Chyba lepiej tego unikać.
I znowu z nim. Dobrze. Chodź, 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 ty tu musimy cię zgarnąć szybko. O kurczę, dostaliśmy.
Lepszy sieciogłowy niż cokolwiek ci się tam telepie.
Dobra, tego zgarniamy, zostaje nam ostatnie, jednak nie. A chciałem... Właśnie, chciałem strzelać do ciebie, a nie mogłem.
Au! Zupełnie jakbym walił w mur zrobiony ze stali.
Jest taki snajper? Nie, to tylko on do nas strzela. A co tam się dzieje? Działko.
Teraz ja rządzę tym miastem. Masz mi za to dziękować.
Chyba trochę się z tym pośpieszyłem.
I eliminację robimy. Dało mu to więcej? Nie mam pojęcia. Ale znowu możemy do niego podejść, go uderzać. Dobra, to nie było jakieś trudne.
Stój! Aresztuję cię!
Może zrobienie z siebie zbrodni przeciw naturze nie było najlepszym pomysłem, co?
Nie, to nie koniec, na pewno.
Stary, a co mówiłem o dalekowzroczności? Stara gwardia jest cierpliwa. Musi wyczekać na odpowiedni moment.
Yuri? Co ty? Nie, Yuri! Nie rób tego!
Zatrzym... Nie! Niedobrze.
O, Yuri zaczęła być groźna.
Ostatnim razem mówiłeś coś o strachu. Jak się teraz czujesz?
Wspaniale.
Chyba go nie zabiła. Czyli to jest koniec. Jest szansa na to, że umarł. A jest też szansa na to, że przeżył. Bo w sumie tylko dostał w blachę. Na pewno teraz jakiś jeszcze tekst będzie. Pewnie rozmowa z Yuri.
Szkoda, pani kapitan, ale dobrze, że ten potwór nie żyje.
Na pewno nie żyje? Szefie?
Mówiłem, że w policji też ma. Czyli walka z nim to jeszcze nie koniec. Dobra, ukończyliśmy. Dostaniemy nowy strój. Nie, strój przecież dostaniemy dopiero jak odblokujemy 100%. A czemu tego nie dostaniemy? Dobra, to może zaraz nam przyjdzie powiadomienie. Dobra, faktycznie jest nowy kostium. Sprawdźmy sobie go od razu. Tak, to jest ten. I zostały nam tutaj, no żeby przejść na 100% przestępstwa, oczywiście. Jedno mamy zablokowane. Coś tutaj jeszcze mamy. To jest nie, tutaj to na tym się nie kończy. Tutaj przestępstwa. Dobrze, tutaj nie ma żadnych przestępstw. Czyli dobrze, tutaj w ogóle nie ma w tym. Czyli mamy tylko tu. No to będzie łatwiej zrobić na 100%. W ogóle zobaczymy, ile mamy. 65%. No to kurczę, faktycznie. Jeszcze dużo zostało nam.
Dobra, to może podlećmy sobie tam i zrobimy. Ale teraz, czyli trzecie DLC będzie dalej odnośnie tego. I może nas zszokuje, bo się okaże, że żyje jak i nasza przyjaciółka Black Cat, tak i może on. Tak jak wiem, mieliśmy walkę z Electro. A tutaj mamy jego melinę.
Nadchodzę! MJ, dostałem się do jednej z firm Hammerheada. Wygląda na gorzelnię, ale na stówę to przykrywka. Stawiałbym na przemyt broni albo gustownych gangsterskich kapeluszy.
O, ale rzucaliśmy i nie udało się. I kombinacja 85 ciosów. No tak bym wiedział, to bym próbował to zrobić. Ale nie wiem, to mnie zszokowało, bo ja tutaj rzucałem na samym początku. No tak. To jest... Dobra, udało się. Tylko tam coś mamy. No dobra.
Brak kasy, brak piwa. No ale są księgi, które potwierdzają fałszerstwa. MJ, zająłem się tymi bandziorami Hammerheada. Drukowali tutaj kasę. Znalazłem też kolejny zaszyfrowany plik.
Doskonale, Peter. Przyda mi się to wszystko. I piorunem zajmę się tymi danymi.
Dzięki, MJ.
No dobrze, czyli mamy tak. Zrobioną tutaj kolejną menelnię. I teraz bym... No, zakończmy odcinek. A w następnym odcinku oczywiście zrobimy sobie kolejne wyzwanka. 3 wyzwanka, jedna menelnia. I zobaczymy, co się tutaj odblokuje. Przestępstwa też. No przestępstwa będę musiał sam sobie porobić. Ale tutaj mamy jedno zablokowane i to jest to, co tutaj będzie. Możliwe, że pokonamy wszystkie menelnie i coś się odblokuje, lub pokonamy wszystkie wyzwania i coś nam tutaj się odblokuje. Więc jedno z dwóch. A teraz sobie zakończymy, więc dzięki za oglądanie. Żegnam was. Yo!